Szczęść Boże, Aleksander Chutkowski. Witam i zapraszam Państwa na informacje dnia. Minister rolnictwa Mykoła Solski przekonuje, że konflikt zbożowy jest początkiem wejścia Ukrainy do Unii Europejskiej. Tymczasem potencjalne dołączenie Ukrainy do wspólnoty będzie się wiązało z poważnym zagrożeniem, zarówno dla polskiego, jak i całego unijnego rolnictwa.
15 września przestał obowiązywać unijny zakaz wwozu 4 rodzajów zbóż z Ukrainy. Decyzja miała być jednak zupełnie inna. Bruksela jeszcze w dniu wygaśnięcia zakazu planowała jego przedłużenie o kolejne 2-3 miesiące. Wszystko miał zmienić telefon prezydenta Wołodymyra Zełenskiego do szefowej Komisji Europejskiej Ursuli von der Leyen, co potwierdził na antenie telewizji Trwam unijny komisarz do spraw rolnictwa Janusz Wojciechowski.
W Komisji Europejskiej było przekonanie o potrzebie takiego przedłużenia. Zdecydowała rzeczywiście postawa Ukrainy i nie jest tajemnicą, że była rozmowa.
Kijów rozbił koalicję 5 państw przyfrontowych. Udało się przekonać Rumunię, Bułgarię i Słowację do zniesienia jednostronnego embarga na zboże. Wobec Polski i Węgier zastosowano groźbę w postaci złożenia skargi do Światowej Organizacji Handlu. Pomimo tego, że nadal funkcjonuje wydajny tranzyt, minister rolnictwa Ukrainy Mykoła Solski proponuje narzucić swoje propozycje rozwiązania konfliktu.
Kijów oferuje system kwotowy, tylko na podstawie odpowiednich zezwoleń dla poszczególnych firm. Pozwala nam to kontrolować czas, rodzaj upraw i wysyłane ilości oraz koordynować te działania z innymi krajami.
Co do tej możliwości jestem sceptyczny. Tego typu licencjonowanie zwykle prowadzi do korupcji i to nie jest dobre rozwiązanie.
Tymczasem wynegocjowane stanowiska z Rumunią i Bułgarią budzą sprzeciw tamtejszych rolników. Ponowne otwarcie granic na eksport ukraińskich zbóż nas wyniszcza, słyszymy od protestujących.
Nie możemy wyżywić się produktami z krajów trzecich, biorąc pod uwagę, że jesteśmy jednym z głównych producentów zbóż tutaj, na Bałkanach. Po prostu nie wiem, dla mnie to katastrofa. Przegrywamy, dosłownie umieramy.
Kijów zdaje się nie widzieć problemu. Minister Mykoła Solski traktuje to jako wstępne warunki przystąpienia Ukrainy do Unii Europejskiej.
Sytuacja dotycząca zakazu importu zboża z Ukrainy pokazuje, że jesteśmy już częściowo postrzegani jako członek Unii Europejskiej. Nie uważałbym tej sytuacji za nadzwyczajną, ale traktowałbym ją jako nowy etap relacji między Ukrainą a Unią Europejską.
Polska klasa polityczna jest zwolennikiem akcesji Ukrainy do Unii Europejskiej. Ukraina, aby zostać członkiem wspólnoty, będzie musiała przejść gruntowne reformy i zwalczyć ogromną korupcję. Z kolei jako światowy potentat żywności jest w posiadaniu najlepszych ziem w Europie, a to jest zagrożeniem dla naszego rolnictwa, zauważa poseł ludowców Teofil Bartoszewski.
To będzie bardzo długotrwałe negocjacje Takie jak były, jak myśmy podjęli z Unią Europejską, jeśli chodziło o nasze rolnictwo i myśmy to dobrze wynegocjowali dla nas, ale wtedy Francuzi się strasznie bali, że my z kolei wykończymy ich rolnictwo.
Polskie rolnictwo przystosowało się do wyśrubowanych norm unijnych, jeśli chodzi o produkcję żywności. Tymczasem na Ukrainie nie ma konieczności stosowania wysokiej jakości nawozów czy oprysków, przez co koszty produkcji zbóż czy warzyw są o połowę tańsze, zaznacza doradca prezydenta do spraw rolnictwa Jan Krzysztof Ardanowski.
Zderzenie z taką żywnością z tych gospodarstw zniszczy całe rolnictwo Unii Europejskiej. My w tej chwili stoimy w obronie nie tylko polskich rolników, ale rolników Unii Europejskiej.
Prędzej czy później Ukraina dołączy do wspólnoty. Poseł PiS Radosław Fogiel uważa, że już teraz Kijów i Bruksela powinny rozpocząć realne przygotowania.
Konieczność być może sformułowania w ogóle na nowo wspólnej polityki rolnej, tak żeby z jednej strony ukraińska produkcja spełniała europejskie normy, te do których jesteśmy przyzwyczajeni, a z drugiej strony, żeby nie stało się to kosztem rolnictwa krajów Unii.
Średnie gospodarstwo rolne w Polsce ma 11 hektarów, na Ukrainie to natomiast 2000 hektarów. Tamtejsze gospodarstwa znajdują się w rękach zachodnich agroholdingów.
Minister spraw wewnętrznych Niemiec dopuszcza wprowadzenie stałych kontroli na granicy z Polską i Czechami. Ma to być element walki z przemytem ludzi.
Będąca w opozycji niemiecka frakcja CDU-CSU podnosiła postulat, by m.in. na granicach z Polską i Czechami wprowadzić stacjonarną kontrolę graniczną. Odrzucała to należąca do rządzącej SPD minister spraw wewnętrznych kraju. Jej zdaniem taki krok zaangażowałby zbyt dużą liczbę funkcjonariuszy i stanowiłby, i tu cytat, czysto symboliczną politykę. Teraz jednak w jednym z wywiadów przyznała, że jest otwarta, by takie krótkoterminowe kontrole na granicy wprowadzić.
Funkcjonariusze Policji Federalnej w ścisłej współpracy z Policją Szwajcarską są w stanie również kontrolować tereny przygraniczne ze Szwajcarią, zapobiegając nielegalnym przekroczeniom granicy. Podobne rozwiązanie mogłoby działać na granicy z Czechami. Przygotowania w tej sprawie już trwają.
Według szefowej resortu spraw wewnętrznych Niemiec takie rozwiązanie dałoby szansę na bardziej zdecydowaną walkę z przestępczością, jaką jest przemyt ludzi. Polityk uznała, że kontrole na granicach nie wpłyną na mniejszą liczbę wniosków o azyl. Chce, by takie wnioski złożone na przejściu były rozpatrywane w Niemczech, choć za potrzebną uznała też ochronę zewnętrznych granic Unii Europejskiej.
Solidarność pracowników handlu zwraca uwagę na to, co poszczególne partie wpisały do swoich programów w sprawie wolnych niedziel. Nie chce, by pracujący utracili prawo do odpoczynku.
Sekcja Krajowa Pracowników Handlu NSZZ Solidarność z obawami spogląda na postulaty programowe, jakie są podnoszone w trakcie trwającej kampanii. Przy prawie do wolnych niedziel, jaki związek wywalczył w ostatnich latach, dziś wielu chce postawić znak zapytania.
Między innymi Platforma Obywatelska, oraz Trzecia Droga Hołowni w swoich programach zapisały, że przywracają handel w niedzielę.
Mówi przewodniczący sekcji krajowej pracowników handlu NSZZ Solidarność Alfred Bujara. Wyjaśnia, że społeczeństwo zmieniło dotychczasowe nawyki, korzysta w niedzielę z możliwości wypoczynku i turystyki. Pada też argument w postaci badań wskazujących na poparcie dla wolnych niedziel wśród młodych. Solidarność podnosi, że sięga ono 78%. Związkowcy obawiają się, że wielu pracowników nie zdaje sobie sprawy z tego, że mogą utracić zdobyte prawo do wolnych niedzieli, dlatego apelują, by im to uświadamiać, także w rozmowach przy kasie czy w sklepie.
To jest rzesza 2 milionów ludzi, no a również ich rodzin. Wielu z nich uważa, że to jest ustawa i nikt im tego nie odbierze. No a tutaj trzeba o to również walczyć.
Alfred Bujara przypomina, z czym wiązała się praca w handlu przed 2015 rokiem. Nie chce, by to wróciło.
Pracownicy pracowali za 4,50 na umowach śmieciowych z perspektywą do 67 lat kobiety i pracowały od niedzieli do niedzieli.
Wśród pracowników handlu kobiety stanowią 90%.
To były informacje dnia. Dziękuję i zapraszam Państwa na główne wydanie o godzinie 20. Z Panem Bogiem.